Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Stój, kurwa, kurka, kurka! Otwieraj!
Cel. Czysto.
Korytarz.
Dobra.
Cel, stój!
Dawaj. Dobra.
Czekaj, kurwa, czekaj, stój, stój!
Magazynek.
Coś się dzieje, kurwa, muszę coś naciskać w pizdu.
Ready?
Dobra, gotów.
Dobra. Ty łap lewą, lewy, ja prawy. Sprawdź.
Dobra, poczekaj, sprawdzam go. Skuty, nie żyje.
Złap mi lewą.
Czekaj. Dobra, idziemy. Hop, mam cel.
Dobra.
Dobra, leży.
Czysto.
Prawe otwarte, robimy prawe, dawaj, nie bój się.
Cel. Dobra.
Gotowy?
Na wprost, zamknięte, do środka.
Dobra, ja idę, łapię. Wchodzisz.
Dobra, dobra.
Prawe otwarte mamy.
Dobra, czysto.
Nie bój się, w prawo.
Dobra, czysto.
Idę na wprost. Łap na przód korytarza. Dobra, i wyszło inaczej. Po prawej, po prawej.
Pojazd sygnalizacyjny.
Stój, kurwa, kurka, kurka! Otwieraj!